Czy ostatnio miałeś jakieś przeżycie bardzo przyjemne?
Też jest niezłe.
Starał się, ale nie udało się. Pomyśl o tym, tak jakbyś tam był. I musisz się tak skupić, żebyś naprawdę czuł, że to robisz. Już go nie widzę. Rozumiecie, na czym polega cała sprawa?
Tak.
Bardzo prosta sprawa. Trzeba tylko znaleźć klucz.
Mi zależy na tym, żeby te ręce tak przenikały przez te oczy i żeby ich nie było po prostu w ogóle.
Chciałam, żebyście dzisiaj pobawili się bardziej niekonwencjonalnymi metodami.
A zrób duże oczy. Tak naturalnie.
Ale właśnie, bo...
Zdjęcie otwierające ma wywołać zainteresowanie widza, ale nie może tego tematu sprzedać do końca.
Proponowałbym do 12. Im mniej, tym lepiej.
To zdjęcie i to zdjęcie to jest to samo zdjęcie.
Nikt po tym zdjęciu już nie będzie chciał oglądać tej historii dalej, prawda? Czujecie to?
Patrz na poziom i teraz ta twarz, którą widzisz, ma być na górze, ta dziura czarna z lewej strony i ta figura z prawej strony.
Tak, jest Figura, tak.
A teraz widzisz, jak to pasuje?
Teraz.
Nie myśl, tylko patrz i reaguj.
Raz, dwa, trzy.
Ona się obkręci, a ty musisz znaleźć moment, ten decydujący moment. I ona też to będzie robiła, czasami nawet szybciej niż wy będziecie w stanie zrobić zdjęcie. Wypróbuj spojrzenia, w których będzie dobrze wyglądała twarz.
Kaseta, wężyk.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Trochę za dużo dobrych zdjęć. Fotograf, tak?
Nie wszystkie z tych Jest więcej.
To jeszcze więcej będzie.
Tu jest piękny wyraz twarzy.